Opowiem ci, jak zaczęła się nasza historia miłosna. Dźwięk połączył nasze serca dwa i zaczęły bić w ten sam rytm. Ja na ziemi, ty w podziemiach. Od dawna wiemy, że nie mogę żyć bez ciebie. Z każdym następnym dniem mówiłaś, że kochasz mnie, bym poczuła się jak w niebie. Miłość jak ogień rozpaliła moje serce, płonie w każdą noc, każdy dzień, nigdy nie zgaśnie jak zapachowa świeca. Życie takie trudne, nie potrafię zrozumieć. Ja w nią nadal wierzę i kocham całym sercem. Na ścianie jej zdjęcie przywołuje miłe wspomnienie. Miłość jak ogień rozpaliła moje serce, płonie w każdą noc, każdy dzień, nigdy nie zgaśnie jak zapachowa świeca. Życie takie trudne, nie potrafię zrozumieć. Ja w nią nadal wierzę, kocham całym sercem. Na ścianie jej zdjęcie przywołuje miłe wspomnienie. Tak pięknie jak w bajce było nam. Żyłam tylko dla niej, nigdy nie spodziewałabym się, że krzywdę nas rozdzielą na światy dwa. W moim sercu twoje miejsce, nawet tak. Zgasła moja wiara i nadzieja, że wrócę do ciebie znów. Spoglądam w twoje oczy, jakby to był ostatni raz, bo czuję, jak z każdą chwilą odejdziesz. Miłość jak ogień rozpaliła moje serce, płonie w każdą noc, każdy dzień, nigdy nie zgaśnie jak zapachowa świeca. Życie takie trudne, nie potrafię zrozumieć. Ja w nią nadal wierzę, kocham całym sercem. Na ścianie jej zdjęcie przywołuje miłe wspomnienie. Miłość jak ogień rozpaliła moje serce, płonie w każdą noc, każdy dzień, nigdy nie zgaśnie jak zapachowa świeca. Życie takie trudne, nie potrafię zrozumieć. Ja w nią nadal wierzę, kocham całym sercem. Na ścianie jej zdjęcie przywołuje miłe wspomnienie. W wizjach trwała historia o tym, jak dźwięk połączył nasze serce tam. Spotykamy się, nasze serca biją w ten sam rytm. Nie na ziemi, ty w podziemiach. Od dawna wiemy, że stworzone to dla mnie, dla ciebie. Mówimy, że tęsknimy, kochać się chcemy, myślałaś, że nic nie wiem. Miłość jak ogień rozpaliła moje serce, płonie w każdą noc, każdy dzień, nigdy nie zgaśnie jak zapachowa świeca. Życie takie trudne, nie potrafię zrozumieć. Ja w nią nadal wierzę, kocham Całym sercem. Na ścianie jej zdjęcie przywołuje miłe wspomnienie. Miłość jak ogień rozpaliła moje serce. Płonie w każdą noc, każdy dzień. Nigdy nie zgaśnie jak zapachowa świeca. Życie takie trudne, nie potrafię zrozumieć, ja w nią nadal wierzę. Kocham całym sercem. Na ścianie jej zdjęcie przywołuje miłe wspomnienie.